Siema, cześć, witam Was wszystkich na moim kanale YouTube. Znajdujemy się w Ziołowym Zakątku w województwie podlaskim w Korycinach. W tych fajnych okolicznościach. Testuję dzisiaj nową kurtkę, którą kupiłem miesiąc temu. Testowałem ją już ponad trzydziestu stopniach Celsjusza, a teraz dzisiaj jest chyba szósty październik, jest jedenaście stopni i testujemy teraz ją w dużo mniejszych temperaturach. Więc to będzie takie szybkie podsumowanie zakupu, bo to trudno powiedzieć coś o tej kurtce, jeżdżąc dopiero w niej półtora miesiąca. Zrobiłem w niej może półtora tysiąca kilometrów. Wcześniej jeździłem w kurtce Modeka Adventure, chyba G T. Zrobiłem w niej ponad sto tysięcy kilometrów. I był to też świetny zakup, z tym, że brakowało mi w tamtym stroju motocyklowym wentylacji. A wentylacja no, jest dla mnie bardzo ważna, tym bardziej jak jeździmy, yy, jeździmy powyżej dwudziestu pięciu, ośmiu czy nawet trzydziestu paru stopni Celsjusza. Już zauważyłem, że jak było trzydzieści stopni, nie szło w niej jeździć, było już ją po prostu zdejmowałem, jechałem w krótkim rękawku, zostawałem tylko w spodniach, bo wentylacja w tamtej kurtce była no przeciętna, no bardzo słaba. Było tylko wypinane na bok i z tyłu takie na bok i to wszystko, nie? W rękawach nawet było bardzo tak, no niedużo, żeby to, te wentylac-, to powietrze wpadało. No i padła decyzja na Rebelhorn K D pięć. Nie wiem, czy to będzie dobry zakup. Jak na razie tak szybciutko chcę Wam parę rzeczy powiedzieć. A na początku zaznaczę, że to nie jest w ogóle sponsorowane, to jest przez nikogo, nikt mi tej kurtki nie dał, żeby ją zareklamować, coś o niej powiedzieć dobrego, więc tak do końca nie jest tu wszystko tak fajnie zrobione, jakby się mogło wydawać. Ale i tak było warto ją kupić. Zacznę od ceny. tysiąc trzysta złotych, tysiąc trzysta trzydzieści złotych netto. Bo taka cena mnie interesowała na strój motocyklowy. Hm, nie? Kurtka, jak i spodnie posiadają trzy warstwy. Z tym, że zacznę od spodni. Jestem dzisiaj, jest jedenaście stopni, jestem tylko w bieliźnie i w spodniach. Jest super. Już jest duży plus dla Rebelhorna w porównaniu do Modeki spodni, które miałem, bo jak już jechałem przy tej temperaturze, wszystko do kolan było super, tu było super, a tu mi po prostu wiało, chociaż miałem wszystko pozamykane. Było mi zimno, nie? Przy Rebelhornie tego w ogóle nie odczuwam.
Nie muszę wkładać tej drugiej i trzeciej warstwy w spodniach, bo ogólnie to ja nie wiem, czy w Modece może zaraz włożyłem te, te, te warstwy. Powiedzcie sami, napiszcie w komentarzach, czy w ogóle w spodniach kiedykolwiek zakładacie oddzielne te dwie warstwy, czy jeździcie tylko w bieliźnie termicznej i te spodnie i to wszystko. No bo ja tylko tak jeżdżę. I zostajemy przy spodniach. W spodniach mamy tak, dwie kieszonki na zamek, ale one nie są wodoszczelne. Mamy tu kieszonki boczne, dwie. I brakuje mi w nich zameczka, bo jakby tu był taki jeszcze zameczek, mamy dokumenty, no to człowiek by się czuł pewnie, że wszystko jest ciach, zamknął, a to czasami trzeba sprawdzać, czy, czy, czy zamknąłem tą klamerkę na rzepę. Ale za to mamy świetną wentylację. I tak naprawdę ją możemy odpiąć w czasie jazdy. Zakładamy to do środka, do środka. Odpinamy tutaj, odpinamy tu. No, tak, tak. I wam powiem, robi robotę. Naprawdę. Jest tu bardzo duże miejsce na, na powietrze, które nam fajnie tutaj wlatuje, wylatuje. Tutaj jeszcze przy, przy butach możemy troszeczkę rozpiąć. Jest rewelacyjnie. Jest tu taka fajna jeszcze rzecz. Mamy te klamerki, oczywiście możemy to wszystko fajnie pościągać, że nam tu się wszystko nic nie macha. Protektory na kolana. I coś takiego wam pokażę. Jest. Mianowicie możemy sobie to zamknąć i naciągamy. Naciągamy i wtedy nam ściągają się te nogawki, które nam nie chlapią. Jest to super, super pomysł. W ten sposób. Do spodni, słuchajcie, brakuje mi jednej rzeczy, którą miałem w Modece, a mianowicie są zamki, które możemy połączyć z kurtką. Ok. Ale ja tego nawet w Modece nigdy nie robiłem i kto to robi? Szelki. Dosłownie jest tu taki zameczek, więc chyba szelki pójdą z Modeki. Możemy to sobie tutaj zapiąć, bo jest miejsce. I dzisiaj jechałem i zauważyłem, że troszeczkę jakby ten wiaterek tutaj nam zawiewa. No i te nerki, kurde, są takie trochę chłodne. Nawet jak tej bielizny włożymy, koszulkę włożymy i tam pod cztery litery sobie to fajnie ułożymy, nie? To i tak nam to troszeczkę podwiewa, więc te szelki no bardzo by się przydały, tym bardziej gdybyśmy to je, też jak ja jeżdżę na stojąco. Żeby mi po prostu te spodnie <laughs> nie spadają, nie? Się na tych szelkach trzymają. Więc to jest taki nieduży, ale pierwszy minus, brak szelek. Idziemy teraz do kurtki. Trzy warstwy. Mamy taką kamizeleczkę.
Tą kamizelkę możemy fajnie podkładać i na samym początku, i, i, i niekoniecznie pod membranę. I mamy coś takiego jak membrana. Membrana o tyle jest fajnie, słuchajcie, że to możemy sobie włożyć wieczorem. Zaraz wam to pokażę. Iść na miasto w tym. I wygląda świetnie. Ciach, ciach. I zawsze mniej w kufrach. Spoko. Ale jak wcześniej w kurtce miałem tutaj, gdy wkładałem to do kurtki, taki zameczek. Pyk, pyk. Jak wkładałeś do kurtki, to w tym miejscu zamykałeś na zameczek koniec tych rękawów. I jak jest gorąco, wyciągasz rękę, te dwa uchwyty, o te, też trzeba uważać, żeby to, to zaraz nie pękło, bo te klipsy są, mocno trzymają, a ten materiał jest taki sobie, że można to porwać. Wyciągasz i to razem wychodzi z, z ręką gdzieś aż tam i potem znowu wkładasz tą rękę mokrą, spocony jesteś i wciskasz ją, wciskasz, żeby to włożyć. Drugi mały minus. Rebelhorn zameczek by się tutaj przydał. Więc szelki, zameczek i jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Mianowicie, jak jedną może pokażę na tym. Ściskamy tutaj na takie, o proszę, klipsy. Jak to robicie, to róbcie to tak delikatnie, jak wbijamy, nie? To tak samo potem, nie, o tak, trach, bo ten cały materiał jest tak leciutki, słaby, tylko o, tutaj by się przydał jakieś takie naszycie z mocniejszego materiału, bo gdy pociągniemy, to wszystko się rozrywa. Wiem, <laughs> bo reklamowałem. Po prostu to jest tak delikatne, że trzeba pyk, o, o, żeby tego nie porwać. Więc dla mnie, jak na razie po dwóch tysiącach kilometrów, to są tylko jakieś tam takie niuanse. Protektory są na łokciach, na ramieniach. Tutaj nie dostajemy protektoru, samemu go kupujemy i wkładamy na plecy. Teraz spójrzcie na, tu, na tą wentylację. To wszystko się chowa, nie? Czyli to chowamy tu, chowamy tu, no chowamy tu.
Nie jest wodoszczelny. Zobaczymy, jak w deszczu to, jak go zamkniemy. Tu i plecy. Jechałem przy trzydziestu dwóch stopniach. Co tu gadać? Suty stają. Po prostu jest tak fajnie i chłodno, że jest rewelacja. Jeżeli chodzi o ochłodzenie całego ciała. Naprawdę jest super. Ma jakoś koszulka malutka z krótkim rękawem, to i jest super. Kieszonki. Mamy kieszonki tak. Tutaj jest, nie jest przeciwdeszczowa. Tutaj jest deszczówka. Tak, bo jest włożona. Mamy jeszcze tutaj jedną. Tutaj mamy taką fajną kieszoneczkę. Dosyć małą, ale ona jest wodoodporna. Coś tam schowamy, ale tutaj jeszcze jest fajne coś takiego. Zawsze możemy jakąś kartę kredytową włożyć lub jakieś inne pieniądze. I to wszystko. A, tutaj jest taka fajna, słuchajcie, kieszonka. Dosyć duża. Nie wiem, czy ją złapię. O tak. Nie? I zawsze możemy jakiś tam nóż na masło, rękawice włożyć czy na to. Jest bardzo, bardzo, bardzo duża ta kieszonka. Więc projektant tej kurtki ją ogólnie zrobił rewelacyjnie, ale takie pierdółki są do poprawy, jak to na początku produkcji każdej rzeczy. A poza tym, jak na tą chwilę, za tysiąc trzysta złotych netto, no to jest rewelacyjna. Jest bardzo, a to bardzo dobrej jakości wykonanie ten, ten materiał, nie? On jest takiego koloru czarno-szarowego, z takimi dodatkami czerwonym, więc jest super. Jeszcze jedną rzecz ostatnią Wam pokażę, co mi się w tej kurtce właśnie dzisiaj to testuję, podobało, mianowicie ten kołnierz. Gdzie jest moja kominiarka? Czyli tak, bez kominiarki to włożę, chociaż ja bez kominiarki nie umiem jeździć. Zapinamy się. Tak, tak. To i robimy coś takiego. Powiem Wam, że jakbym miał ogrzewany kołnierz. Jakby mi tu wszystko coś ogrzewało, ciepło było w tym, nie? A tak na marginesie Airoh Commander dwa dalej trzeszczy. Dodam.
W skali jeden do dziesięciu dobre osiem. A jak będzie, powiem Wam za rok albo po stu tysiącach kilometrów. Strój jest na tą chwilę rewelacyjny. Ja się z Wami żegnam. Polecam Wam Podlasie. Jest po prostu pięknie. Sezon tak naprawdę dla Yamahy T siedemset nigdy się nie kończy. Przy dzisiejszej jedenastu stopniach w takim stroju, nie no, to można do Magadanu jechać. Jest naprawdę rewelacyjnie. Jeszcze Wam tylko tak pokażę miejsce. Wiosną tu jest przepięknie, bo to wszystko kwitnie, nie? Tu jest kościółek taki stuletni. A tam jest i dzwonnica. I są takie domki, gdzie można sobie się przespać. Cisza. Trochę grzybiarzy jest, bo jest wysyp grzybów. Niedługo będzie prawdziwy podsumowanie Yamahy T siedemset, więc proszę subskrybować, lajkować, komentować, bo naprawdę powiem całą prawdę o tym motocyklu. Chociaż tych filmików są dziesiątki, setki na YouTube, ale powiem dla kogo, dla kogo nie ten motocykl, jak się sprawuje, też ma swoje wady. Więc trzeba go zmodernizować pod siebie, żeby dawał frajdę z jazdy. A ja wam, z wami się żegnam i zdrówka życzę. Piona.